Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj Chef Darek. Dziś odpowiemy na pytanie, które dręczy całą ludzkość. Kielecki czy dekoracyjny? Mowa o majonezie. A ja Wam powiem jedno. Domowy. Zaczynamy. A więc zaczynamy. Wytrwajcie ze mną do końca tego odcinka, a zobaczycie, że ten majonez domowy będzie Waszym ulubionym. Co potrzebujemy? Blender. No. Blender podłączony do prądu i naczynie, które będzie odpowiednie z główką blendera. Wtedy się wszystko uda. Całość przepisu macie na dole pod filmem. Zaczynamy. Wbijamy jedno jajko. Dodajemy soli. Już teraz dodajemy odrobinę i to niech będzie taka drobna sól, słuchajcie, nie jakaś taka gruboziarnista, bo później będzie dłużej się rozpuszczać i e, może być efekt przesolenia. E, jedna łyżka musztardy. Pyk. Olej. I ocet. Teraz wkładamy podłączony do prądu blender do samego dna. Do samego dna. I teraz musimy włączyć, przytrzymać i tak przez chwilę, chwilę, nie odrywając od dna. Dopiero potem pomalutku idziemy w górę. Zobaczycie magię tworzenia majonezu.
Gotowe! Majonez gotowy. Majonez gotowy, ale czy na pewno? Słuchajcie, sprawdzimy sobie do smaku. To po pierwsze. <laughs> Zaraz wracam. Weźcie z lodówki mleko i zahartujmy majonez mlekiem. Odrobinę mleka. Będzie się fajnie kroił, zobaczycie. I gotowe. Tada! Trzeba tutaj posprzątać i już Wam pokazuję, jak wygląda domowy majonez. Już Wam pokazuję, jak wygląda ten nasz domowy majonez. Oczywiście nic nie marnujemy. Próbujemy wszystko zdjąć z tej główki blendera i nakładamy. I słuchajcie, wyszło, wyszło. Perfekcyjnie. Domowy majonez. Pyszny. Wiecie, co w nim jest. Żadnych konserwantów, żadnych zagęstniaczy. Po prostu domowy, zdrowy majonez. Serdecznie Wam polecam ten przepis. Wszystko na dole w opisie pod filmem. A ja zachęcam Was do lajkowania mojego kanału, subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zapraszam Was też do komentowania. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym filmie. Czy Wam wyszedł domowy majonez? Czy jest dobry? Czy może Wy dodajecie coś jeszcze do majonezu? Na przykład tworzycie majonez truflowy? Podzielcie się swoimi przepisami właśnie w komentarzach. A mi nie zostaje już nic innego, jak życzyć Wam smacznego i do następnego.